No, witam wszystkich. Taka trochę autopromocja.
Na chwilę obecną to
Dobra, program, którym nagrywam.
Olga
Słuchajcie, gdyby ktoś potrzebował pomocy z komputerami,
nie znalazłam
jestem mobilny, mogę podjechać.
Olga
Zmiany, w sensie systemy, podzespoły, czyszczenie, konserwacja, wszystko co byście nie wymyślili. Jak tutaj widać, Gdynia Oburze i nie tylko. Także dajcie znać, gdybyście potrzebowali pomocy. Mobilnie, spokojnie podjadę. No i mam nadzieję, że od ręki uda się pomóc ze wszystkim. Tu akurat nie dwa zestawy do sprzedaży, które są takie domowe, chcemy zmienić na nowsze platformy. Być może komuś się te przydadzą. W tej chwili ja pracuję na tej i7, drugi jest i5, więc testy już oczywiście sobie nagrywam w międzyczasie, tak jak w poprzednim odcinku było zapowiedziane, ale może ktoś będzie chętny, więc dajcie znać, odezwijcie się.
Kilka opcji,
Ja we filmiku oczywiście podepnę wszystkie dane kontaktowe. Będzie można się spokojnie mnie znaleźć i skontaktować, więc zapraszam. Hej wszystkim.